Witam Was wszystkich w odcinku, gdzie przetestujemy sobie najtańsze rękawice bramkarskie świata. Tak, najtańsze rękawice bramkarskie świata, bo wątpię, że któreś kosztują mniej niż dwadzieścia pięć złotych, a to właśnie tyle zapłaciłem za rękawice, które pokażę Wam dosłownie za sekundę. A więc nasz dzisiejszy bohater odcinka prezentuje się tak, przychodzi do nas w takim opakowaniu i cóż mogę powiedzieć, na pierwszy rzut oka nie wygląda to zbyt imponująco, no zresztą sami przyznajcie. Opakowanie mamy takie rozpinane tutaj, takie jakby coś nam przyszło z Shein na przykład. I teraz otworzymy sobie te rękawice. Ja robię to pierwszy raz właśnie z Wami i trochę małe opakowanie jak na to, jakie są rękawice, ale okej. Wyciągamy je i słuchajcie, wyglądają w ten sposób. O, są lekko seledynowe i ja zamówiłem ogólnie rozmiar osiem, czyli mój taki normalny, który ja noszę, ale one zdecydowanie nie wyglądają jak ósemki, tylko jakieś szóstki i jestem ciekaw, czy w ogóle dam radę włożyć w nie rękę. Słuchajcie, jeśli przyjrzymy się tym rękawicom troszkę bliżej, to zobaczcie, jak wygląda pianka tych rękawic, a raczej coś, co powinno być na miejscu tej pianki, bo zdecydowanie pianką to nie jest. Ja teraz sobie to dotknę i no zdecydowanie nie czuć tego, jakby to była pianka. A Ciebie, bramkarzu, zapraszam na stronę trening bramkarza kropka p l. Jeśli chcesz się rozwijać, ta strona jest idealna dla Ciebie. Znajdziesz w niej między innymi to, jak trenować samemu, albo jak trenować na siłowni, a także jak trenować z drugą osobą. Tak więc jeśli chcesz się rozwijać, koniecznie zajrzyj na tą stronę. No i cóż, życzę Ci udanych zakupów, a mi w komentarzu daj znać, co chciałbyś jeszcze na niej zobaczyć. Przed chwilą również Wam wspominałem, że zamówiłem rozmiar osiem i jest to rozmiar, który normalnie noszę, ale sprawdźmy, jak to się ma do tego, co normalnie noszę na rękach, czyli mojego modelu W jeden Fuego i zaraz sobie porównamy, jak to wygląda rozmiarowo i czy jest lub jaka jest różnica między jednym rozmiarem a drugim. A więc popatrzcie, tutaj jest rękawica z Temu za dwadzieścia pięć złotych, tutaj jest rękawica moja, już oczywiście używana i tak wygląda to rozmiarowo, jeśli dam jedną koło drugiej. A teraz słuchajcie, popatrzcie na to. Więc nie wiem, jaką rozmiarówkę mają w Chinach, ale zdecydowanie nawet nie jest to zbliżone do tej europejskiej, jaką mamy w Polsce. Ale no cóż, spróbuję założyć te rękawice i je przetestować na boisku, bo po to tutaj jesteśmy. Zaczynamy od prawej ręki, ale jeszcze zanim zacznę ubierać rękawice, wspomnę o zapięciu, które nie wiem, czy mogę powiedzieć, że nawet jest, bo no jest dramatyczne, po prostu nie ma, nie ma co się oszukiwać. I zakładam rękawicę i o dziwo weszła na moją rękę.
Zapinamy ją i prezentuje się na ręce tak. Słuchajcie, nawet nie zasłania mojej opaski na ręce, takiej niteczki, którą zawsze noszę w każdej rękawicy, nigdy jej nie ściągam i zazwyczaj moje rękawice gdzieś kończą się w tym miejscu, co zresztą może sobie za chwilę porównamy jeszcze raz na ręce, gdy założę lewą, normalną rękawicę. Oczywiście nie ma co ich porównywać cenowo, ale od każdej rękawicy wymagamy tego, żeby chociaż była w miarę dobra rozmiarowo. I słuchajcie, popatrzcie, jaka jest różnica, gdzie się kończy jeden pasek, gdzie się kończy drugi pasek. No, moim zdaniem niestety jest to niedopuszczalne. Ale nie przejmujemy się, zakładamy drugą rękawicę. I słuchajcie, nadchodzi najważniejsze, czyli test kleju. Sprawdźmy, czy w ogóle mają go choćby kapkę. No nie, jest to raczej efekt jakiegoś tam ścierania się, bardzo śliski od początku, ale sprawdźmy, jak radzą sobie z piłką. Przed chwilą, gdy szedłem po piłkę, było spotkanie z widzami, którzy chyba są na jakiejś wycieczce szkolnej. Serdecznie ich pozdrawiam. Teraz obserwują mnie dosłownie za kamerą, ale wracamy do odcinka i sprawdzamy, jak te rękawice radzą sobie z piłką. A więc mam tutaj piłeczkę w rękach, teraz sobie sprawdźmy, jakie jest czucie w ogóle tej piłki. No i szczerze nie wygląda to zbyt dobrze. Uważam, że pewnie da się w nich złapać piłkę, ale w sumie zaraz to sprawdzimy. Odpalamy rebounder, czyli jednego naszego zawodnika i sprawdźmy, jak radzę sobie z chwycie piłki. Przechodzimy teraz do testu chwytu. Niestety nie ma dzisiaj ze mną żadnego strzelca, więc muszę poradzić sobie z tym oto gościem, naszym rebounder. Sprawdzimy sobie chwyt podstawowy, jak się w ogóle łapie tą piłkę, a więc sprawdźmy. Pierwszy rzut trochę się nie udał, ale jedziemy z następnym. Teraz sprawdzę sobie chwyt jedną ręką i no nie, jest to, jest to po prostu tutaj niemożliwe. I okej, wiemy już, że te rękawice są troszkę za małe i nie są wymiarowe. Wiemy też, że nie łapie się w nich najlepiej piłki, ale sprawdźmy, czy chociaż mają dobrą wytrzymałość. Więc ja teraz biorę je na test wytrzymałości i będę tarł o tą sztuczną murawę te rękawice. Myślę, że tutaj powinny wypaść zdecydowanie dobrze, ponieważ nie mają one nawet normalnego lateksu, tylko tak naprawdę nie wiem, co to jest. Tak jakby pierwszy raz się spotykam z takim materiałem w rękawicach bramkarskich. No pod względem każdym jest to kryminał. Zobaczmy, czy pod względem wytrzymałości również. A więc ja biorę się za tarcie i ok, po pierwszych tarciach tutaj, zobaczcie, nie ma jak na razie żadnych śladów, ale spróbujmy potrzeć troszkę mocniej. Sobie ściągnę tą rękawicę i sprawdzamy.
O, ja już lekko widzę pierwsze znaki użytkowania. Słuchajcie, jak widzicie, troszkę mocniej potarłem te rękawice i już mamy mocniejsze te ślady. Nie wiem, czy tutaj będzie to widać w kamerze. Postaram się Wam to dobrze pokazać. A więc podsumowując cały odcinek i całe te rękawice, albo cały ten produkt, bo nie wiem, czy można nazwać to rękawicami bramkarskimi, to mimo że kosztują dwadzieścia pięć złotych, to zdecydowanie nie polecam i jeśli szukacie czegoś nawet na pierwsze rękawice, nawet na to, żeby użyć je raz w roku, to zdecydowanie bardziej polecam rozejrzeć się za czymś nawet lekko droższym. Myślę, że jeśli dołożycie nawet trzydzieści złotych, pójdziecie do jakiegoś Martes Sportu czy innego sieciówkowego sklepu, to zdecydowanie znajdziecie już fajniejsze opcje. Zresztą jedną testowałem gdzieś tutaj, się wyświetli ten film i były to rękawice za bodajże osiemdziesiąt złotych i nie wyglądały dobrze, ale nie wyglądały też źle. Ja oczywiście najbardziej Wam polecam rękawice z mojego sklepu, czyli W jeden G K. Tutaj kosztują już trochę więcej, bo dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych ten model, ale myślę, że naprawdę, naprawdę warto. Sprawdza się w każdych warunkach deszczowych, błotnistych, ale i słonecznych, jak widzicie, tak jak mamy dzisiaj dobrą pogodę, to również one kleją i są naprawdę, naprawdę mocnymi rękawicami. Dodatkowo możecie grać w nich bez zapięcia. A tutaj mam sprzęcik przygotowany na kolejny odcinek. Jest to magiczna piłka, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak sobie radzi na boisku i jaka jest jej magiczna moc, dajcie znać w komentarzu. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Napiszcie komentarz, jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i cóż, siemano!